Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Stawograd przejęty, jedziemy dalej i teraz pytanie. Co my chcemy porobić? Na pewno muszę jeszcze chyba podążać wokół naszych ludzi, bo to jest ciągle quest, ale chyba nic się nie stanie, jeżeli to opuszczę. Mam na tyle relacji, że nic się nie stanie. Na pewno halabardników trzeba robić, więc zrekrutujmy trochę ludzi. E, maruderzy, dwudziestu trzech tutaj, o, idźmy do nich. Poddajcie się, dobra, zaatakujmy sobie. I tak, chciałbym chyba zrobić dungeon, spróbować jakiś loszek dziabnąć. Może to wyjdzie. Natomiast na razie co? Strzelcy do przodu. Proszę mi strzelać. Kilka metrów do przodu strzelcy. Trafiłem typa. Załatwcie go. O kurde. Dobra, leży. Kawaleria cofka. Piechota do ataku, kawaleria do ataku. Raz jeszcze. No i teraz fajnie wyszło. Dostał. Maruder Berserker. Mam trochę rekrutów. Mogą mi, mogą mi poginąć, ale też chcę ich przechrzcić w boju. Żeby od początku wiedzieli, na co się piszą. Dobrze, level up dla mnie. Dostał kolejny. Ty, co on tak przebiegł przez nas? Dobra, leży. Tam gdzieś ostatniego mają pokonany. Straty pięciu. Ciekawe, czy tylko, czy jacyś solidniejsi, czy tylko i wyłącznie rekruci. Rekruci, o, jeden wolan, Wolanda, czyli jeden konny mój. Natomiast za niego weźmy sobie kapłana Sigmara, Paladyna, Blazing Knighta. Okej, wezmę sobie tych konnych. Czekajcie, bo capacity mam zwiększ teraz. Tu są jeszcze fajni ludzie, patrzcie. Yeomanów mamy, sharpshooterów, Rifleman, militia, teraz tak, rekruci. Na piechotę ich zróbmy. Was na handgunnerów, was na halabardy. Rifleman, Rifleman na sharpshooter, ty na Sword of Ulric. Inżynier, dobrze, bo oni ładnie strzelają. Teraz tak. E, imperialny rekrut. Raz, dwa, trzy i teraz tak. Dwóch czempionów i jeden Great Sword. No i to wystarczy.
Done. Teraz trzeba porozmawiać z... O, jeszcze halabarda jedna, dobrze. Tobą. Powiedz mi o twoich skillach. Wow, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia i dwanaście. E, willpower nie. Leadership może by się przydał. Wiecie co? Damy mu charyzmę i dam punkt leadership. To mi zwiększy też liczbę ludzi posiadanych. Teraz tak. Initiate. Tutaj już strzelców. E, jeszcze miała... Jeszcze ktoś? Nie. Ja jeszcze. Charakter. Też sobie dam charyzmę. Bo będę chciał też pójść w leadership, żeby zmniejszyć trochę. pięć procent to już jest dużo przy tym, co ja płacę za ludzi. Hmm. Guildmaster, masz dla mnie jakieś zadanie? Do Bechafen wino dowieźć, spoko, zawieziemy. Też chcę w tamtym kierunku pójść, żeby z orkami walczyć, więc mi to odpowiada. Skąd mam tego? A, to jest to wino właśnie. Przed chwilą chciałem, skąd mam to wino? Do... Wiecie co, hełm mi strasznie przeszkadza. Dajcie mi jakiś fajny kapelusz. cztery, cztery, trzy, dwa. No dobra. Chyba go założę. trzy, dwa. Jest coś lepszego, coś co mniej zasłania. cztery, pięć. Mm. To też za bardzo są te pióra. cztery, pięć. Te pióra też mogą mi przeszkadzać, ale zobaczmy. A po prostu Witch Hunter Hat. Dobra, załóżmy sobie czapkę i tak Witch Huntera. I tyle. Jak Witch Hunter to Witch Hunter, nie? E, teraz handlarz. Jeden chlebek. Winogrona. To, to. Ser macie jakiś miód jeszcze wezmę wam. Dobra. E, to już posprzedawane. Teraz tawerna. Potion. O, tak. To masz w ofercie. sto czterdzieści kupmy. trzy kupiłem. O, expa! Plus tysiąc expa. Atletykę na dziesięć daję. Manę regeneruje. I że niemagiczne bronie nie będą... O, ten był taki, że na niemagiczne bronie działa, ale to nie chcę. Dobra, kasiorkę trzeba znowu zebrać. Natomiast co? Mam jeńców na sprzedaż? Mam. Dodajmy ich wszystkich. Sześciu. I teraz pytanie, czy ja chcę gdzieś tutaj z nimi, z profetem jechać? Chcę. Profet mi dał jakieś zadanie. To jest to, żebym za nim podążał. Dobra, to jest to zadanie.
Wow! Adeline e, wyczuła, że jakaś Grey Damsel powiedziała, że Adeline zawsze miała aurę magiczną obok siebie i dzięki temu Adele została e, nowicjuszem w magii. Adele została nowicjuszem w magii. Magic Control trzy. Wiecie co? Dobra. E, żadnych skilli nie chcę. Żadne skille automatycznie. Żadne skille nie, nie są automatycznie robione. Jeszcze teraz tak. Zaczniemy jej, jej uczyć magii. Dobra, tylko czy ja mogę dla niej kupować magię, jeżeli ja nie jestem magiem? Ciekawe, jak to, jak to zrobić teraz. W jaki sposób towarzyszowi dać magię? Czekajcie, jeszcze Adeline. Let me see your equipment. Tu też można by było jej zmienić. Dobra, na razie never mind. Hmm. Gdzie my jedziemy? Nie wiesz, gdzie jedziesz. Znaczy, nie możesz mi powiedzieć, tak? No dobra. Na pewno jestem obok Bechafen. Dziesięciu weźmy. Ruszyliśmy dalej, dobrze. Dobra, jestem bardzo blisko. Mam nadzieję, możliwe, że questa nie zrobię, ale nieważne. Ja bym chciał na dungeon jakiś podejść. Siemaneczko, mam dla ciebie coś. Wino dla ciebie. U, Jalil. Bron. Ishi. I Edward. Mhm, dobra. Kislev tu jeździ. Dobra, walić ich. Ja jadę na dungeon, spróbujemy wejść niżej. I jeszcze na orków. Zróbmy to. Blackfire Dungeon. Wybierzmy swoich kompanionów. Teraz tak. Wiecie co? Jeszcze pojedźmy do Karaz-a-Karak. Zobaczmy, czy kogoś mogę zrekrutować fajnego. Staliśmy na pośrodku walki między piratami i goblinami.
Dostałem strzał. Okej, okay, pozbyliśmy się ich, ale dostałem strzałką z usypiającą, więc muszę poczekać trochę. Dobra. O, nie, misja failed, ale czekajcie, bo widziałem orków gdzieś tutaj. Widziałem gdzieś tu orków. No byli tu przed chwilą zieloni. Okej. Nie mamy już wojny z orkami chwilowo. Yy, no to trzeba będzie się skupić na chaosie, ale to spoko też jest. Tawerna. Hachi. Bo możliwe jakiegoś, wiecie... Ja bym chciał, Blacksmith to nie. Gdyby był jakiś odrun ziomek, nie? Ale nie ma go. Dobra, to jedziemy do Blackfire Dungeon. Mistrza run bym chciał mieć. Choose your three companions. No to Paladyn mógłby być dobry, nie? Ale weźmy... O, Wolanda weźmiemy na trójeczkę. Runesmitha właśnie na dwójeczkę. I Blazing Sand. Sun. Albo? Czy ty masz tarczę? Tak, Blazing Sand ma tarczę, to weźmy go. I wchodzimy do środka. Wszyscy za mną. Uuu, strzelają od razu. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Mam le leczonko, więc to jest dobre. Dostał kolejny. Ty, ja myślałem, że on mnie nie widzi. A jednak mnie widział. Dostał kolejny. Powolutku idziemy. Uuu, fajny loszek się zrobił. No i o wiele lepiej się wygląda to teraz taki łowca. Teraz łowca wygląda jak łowca, a nie pierdółka. Hmm? Dobra, przeładujmy broń. Chodźcie na razie do tyłu. Nie widziałem żadnej skrzynki so far. Więc idziemy dalej. Jak na razie spokój. Czy to już jest koniec? Chyba tak. Dobra, rozejrzyjmy się za skrzynią w takim razie. Tu jest przejście do drugiego lochu? Tak, tu jest przejście do drugiego lochu. Znajdźmy skrzynię. No i fajnie, bez straty H P. Moi chyba tylko z jeden cios przyjęli, z tego co zauważyłem. Chyba że gdzieś był jeszcze jakiś przyjęty cios, którego nie widziałem. Hmm, tylko tak. Żadnej skrzyni nie widzę. Mogła się zrespić, wiecie, gdzieś w teksturach znowu.
Tutaj nic nie ma. Idziemy, dobra. Jeszcze raz się rozejrzyjmy. Weź ten kielich. O, chyba mam. Nie. To żadna z tych. Tu też nic. <laughs> No wejdę chyba dalej, ale szkoda nagrody. Mam. To jak ją... Nie mówcie mi, że to tylko... O, jest. Buty Tzeentcha, piwo. Hmm, buty Tzeentcha. Wybranego Tzeentcha, nie? Dobra, idziemy. Idziemy dalej. Drugi, drugi loch. trzydzieści trzy procent. Mógłbym uleczyć Wolanda, ale jeszcze nie. Bo jeszcze ma H P. Chodźcie za mną. Nie trafiłem. Przeładujmy broń. Tu widzę tam ziomeczka. Też nie trafiłem. Chyba tekstura jednak łapie to. U nikogo nie ma, nikogo. Też nie. Dobra, przeładujemy i podejdziemy bliżej. Hmm. Siemano. Tego się nie spodziewałem. Że taką zasadzkę tutaj na mnie zrobili. No, dobra, czyli ta krata jest jakby teksturą na całej długości chyba, tak mi się wydaje, że kula nie przejdzie. Bo wątpię, że tyle razy nie trafiłem. Sprawdźmy jeszcze to. Dobra, teraz przeszło już. Mhm. Tutaj nic nie ma. Moi idą za mną? Idą. Dostał. Okej, tylko przyszły posiłki. Z której strony? Czy z tyłu też przyjdą? Co jest? Czemu nas jest tylko dwóch? Mój się gdzieś zgubił chyba, tamten. Ej! Ten mój Runesmith gdzieś walczy. Czyli on spadł na dół rzeczywiście chyba.
On gdzieś spadł i gdzieś tam ma jakichś wrogów. Tu trzeba uważać na pułapeczki. Ty, do, do, najlepsze, że dostał nie ten, a ten z tyłu. Mhm. Dobra, dostał. Ty, a tamten kolejnego pokonał, nie? Mój mistrz run. Widzę ziomka znowu. Och, niestety. Mistrz run padł. Dobra, przeładujmy. On musiał spaść, jak, przecho- jak przechodziliśmy. I gdzieś tam na dole ich wybijał. Dobrze. Dobra, cofka, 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 cofka. Chodźcie, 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 chodźcie. Tam. Teraz idziemy, ja przeładowuję broń. I niestety oberwał. Dostał. Jest ktoś za mną. Widziałem go przez chwilę. Ungor Rider. Okej, to jest gościu, który pokonał e, tego Kowala Run. E, dobrze, no to idziemy dalej. Możliwe, że to był właśnie ten. Jegomość. Tylko nie rozglądałem się za skrzynkami, nie? Ale teraz już wiem, że te skrzynki są pochowane w takich mm, niecodziennych miejscach. W sensie takich rzeczywiście, że schowane, schowane. No i mamy. Chest. Topór. Pestigor Axe. I strzały. Trzy, trzy obrażenia. To te strzały mogą pójść do tej mojej tej, nie? Mi się wydaje. To teraz gdzie jest przejście do kolejnego lochu? E, dobra. Uleczmy go i wchodzimy dalej. Mhm. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. O kurczę! Trzeba uważać. Dobra. To jest kolejny szkielet. Dobra. Wow. Niestety, z jedną strzałą mi go pokonali, nie? Chodźcie za mną. Chodź za... Chodź za mną. Ktoś gdzieś widział.
Jakbym znalazł skrzynkę w tym miejscu, to bym chyba dalej nie szukał. <laughs> Proszę. Jest skrzynka. Shurikeny. Hełm licza. Ja bym mógł go nosić. Spoko. E, wychodzimy. Wychodzimy. Spoko poszło. Niestety jednego straciliśmy. I to fajnego, ale trzeba będzie kiedyś ten loch zrobić cały. E, myślę, że wtedy nagrody będą jeszcze lepsze. E, teraz tak. Chodź, Adelyn, pogadajmy. Pokaż mi swój equipment. Trzy obrażenia. No, masz lepsze strzały. Ale one są wielkie, to są takie orkowe strzały. Czy ty możesz z nich używać? Chyba tak. Eee, dobra, nevermind. Teraz tak, jest Volant, Adelyn. Teraz tak. Chodźmy do Karaz-a-Karak. Bo tutaj był Grim. Tutaj gdzieś był Grim, nie? Dwarf Blacksmith. Nie, nie ma Grima już. Szkoda. Eee, inwentory, jeszcze tak. Moje jest dwadzieścia cztery, to jest dwadzieścia osiem. Jak to śmiesznie wyglądało. Ja to sobie zostawię w ogóle. To się na pewno przyda. Strzały te będą do wywalenia i Heavy Shuriken. Weźmy je. Będziemy rzucać shurikenami. Jeśli chodzi o buty, to buty sprzedamy. I strzały też. Mhm. Eee, teraz tak, czy ja mogę z poziomu tego użyć sobie... Nie, to w bitwie chyba. Albo chodząc po tym. Eee, tak, orków już nie mamy. Patroluję obok obozu, to nie. Dobra, to idziemy walczyć z chaosem. Skoro tutaj już orków nie mamy, to idziemy walczyć rzeczywiście z tym chaosem. Jeszcze zajrzymy do Nuln. Tawerna w Nuln. Może tutaj kogoś znajdziemy fajnego? Kim jesteś? Wrangas Besieger. Siedmiu. Niestety mam miejsce na jednego tylko. Eee, jeszcze w sumie, może w stronę Altdorf potrzebujecie jakiegoś questa? Dajcie. Nuln. Halo, halo. O. Guildmaster.
Niestety, pokoju my nie chcemy, bo my musimy zarabiać, a my zarabiamy na wojnie. <clears throat> Tutaj wiedźmy. <clears throat> Guildmaster, czy masz dla mnie jakąś pracę? Do Brion, niestety, tam nie jedziemy. Nie będziemy twoim zaganiaczem bydła. Bladeborg Castle został wzięty. Odbili go. Dobra, idziemy tam. Widzę, że odbili zamek. Patrolowali wokół Tottenham, a widzę, że jest, rzeczywiście. Czy masz dla mnie jakieś zadanie? Gdzie jest wioska Kelwanik? Czy gdzieś tutaj blisko? Czy ja ją widzę? Tak, tam gdzie jadę. Dobra. Zróbmy to. Musimy wziąć pieniądze i zapłacić okup i wrócić z dziewczyną. Natomiast wiecie co? My nie będziemy płacić okupu. My po prostu zrobimy to po naszemu. Dobra, Nippon Colonies, piraci. Kelvenik jest zlutowany, ale nas tu zlutowali. Ale to teoretycznie lutują swoje ziemię, jakby nie patrzeć. pięćdziesiąt jeden bandytów. Eee, wypuśćcie dziewczynę teraz. Charge the enemy. <clears throat> Teraz tak. Chcę się przyjrzeć, czy ta moja będzie strzelać, czy potrafi używać tych orkowych strzałów. Wydaje mi się, że powinna potrafić, bo nie było żadnego komunikatu, że nie. Ale zaraz się przekonamy. Dobra, zróbmy tak. Winds of Magic. Uuu, jak to leci. O kurczę. Każdy strzał to jest zabój. O, ten jak fajnie strzela. Asasyn. Kolejny. Następny. Czy oni nawet nie podeszli? Ty, shurikeny. Szybko. Trafiłem. No i od razu dwa punkty wzrosły. Dobra, no to to się przydało. Dziewczynę trzeba będzie odwieźć. Weźmy rzeczy stąd, które mamy. Done. Dobrze. I Goslor jest pod oblężeniem. Słuchajcie, moi drodzy, ale ja mam teraz bardzo ważny telefon, więc muszę kończyć. Bardzo króciu-, króciutki odcinek, ale mam nadzieję, że wam się podobał. Dzięki wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczonka. Cześć.